Dla mych ludzi, choć pewnie tobie może się wydawać tak dziwny, jak mnie zdaje się być twoja odzież.
Co ty mówisz? To są zwykłe ciuchy. No patrz. Płaszcz, szata, miecz. No czego chcieć więcej?
Jeśli chodzi o imię Aribeth, nic o niej nie wiem. Była twoją towarzyszką?
E, była niegdyś bohaterem naszego ludu, zanim upadła i zdradziła nas Moradze. Wiesz, bywa, zdarza się, czasami ludzie tak mają, popadają w takie kompleksy i no trochę im się przestawia w główce i robią potem coś bardzo głupiego.
Moraga? To imię jest mi znane. Królowa łuskowatych najeźdźców. Jej twarz nawiedza me sny. Jej syczący głos szeptał obietnicę wielkiej mocy, by skusić mnie do zwrócenia się przeciwko memu ludowi.
Nie słuchałaś mnie, prawda? Tego wszystkiego, co mówiłem o Aribeth. Wyłowiłaś tylko jedno imię, tylko jedną Moragę. W każdym razie wiedz, że Aribeth, do Aribeth też się tak dobierała, chyba. Tak.
Lecz ja należę do jaśniejącego zakonu. Przysięgłam służbę Sahaladarowi, największemu z dryfujących miast Azallach. Przysięgłam zniszczyć Moragę i ocalić mój lud.
Okej, to bardzo fajnie, do zobaczenia. Czekaj, zanim pójdziesz, muszę ci coś e, powiedzieć. Proszę, musisz wy- wysłuchać. Mój czas się kończy. Dobra, wal. Królowa, królowa łuskowatych najeźdźców wciąż żyje, a zaklęcie, które e, mnie tu sprowadziło, słabnie. Wkrótce mój duch zostanie odesłany z powrotem do mego rodzinnego Azallach. E, Nigdy nie dostanę się do wewnętrznego sanktuarium Moragi. Zanieś magiczny artefakt wykuty przez mych ludzi dla k- królowej zmarnuje się, chyba że oddam go tobie. Dobra, dawaj e, ten amulecik, to będzie fajnie. Papa! Niech moc będzie z tobą! Błahaha, wydymałem ją z amuletu. W każdym razie ma dostajemy od niej amulet Asherry. Pauza, bo nie chcę, żeby mi zaklęcia schodziły. Który nam daje tak. Niewrażliwość na obrażenia, elektryczność dwadzieścia pięć procent. Spoiler, potem się przydaje. Niewrażliwość na obrażenia ogień dwadzieścia pięć procent. Spoiler, potem się przydaje, dla mnie to jest niepotrzebne, ja mam sto procent niewrażliwości. Odporność na zaklęcia czternaście, mówi samo przez się. I premia do K P przeciwko Reptilion trzy. Naturalny modyfikator do K P. Czyli po prostu jakbym nie miał tutaj mojego amuletu naturalnego pancerza plus pięć, opłacałoby się zamienić jak cholera. No. A tymczasem jedziemy dalej, mamy paje-, parę jaszczurek wrednych do zabicia. W każdym razie tutaj oceniamy, prawda? O, tutaj jest mistrz wywoływań.
Mam nadzieję, że lubisz ból.
N-, nie lublu, nie lublu mistrza wywoływań. On chyba mnie może oszołomić. A ja jeszcze nie mam w swojej księży... Fuck! Ty draniu! Rzuciłeś na siebie kamienną skórę. Kto ci pozwolił?
Czekaj, tak, na Szanę działają te dalej buffy, jest fajnie, siła... Ej, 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 co ty robisz, co ty robisz? Ej, ej, masz, no, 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 atakuj, atakuj, atakuj. Dobra, teraz e, przyszło do samego wojownika, to Shana go zgwałci, bez problemu, bo to tylko woj. Z czarodziejami jest tylko problem. Co prawda jak się mu dobiorę do skóry, no to no problemu, ale... No no, jak od razu ciepnie coś jak większą burzę pocisków Izaaka, to może być bardzo duży problem. Między innymi dlatego mam nie zbierać lota. O cholera, dobra. Zapiszę grę, bo ta pułapka mnie nieźle podkasowała. Notabene ciekawostka, jak będziecie podchodzić do tych drzwi i sprawdzać, co w nich jest, to tam będę... To, to są wrota do innych światów, przez które nie możemy przejść. Taki... Bo ja wiem, fanserwis dla maniaków. Ej, ej, nie tu, nie tego! Je! Ty draniu! Kto ci pozwolił? Kto ci pozwolił rzucać rozproszenie? Zaraz, ja używam błogosławieństwa gwiazdy dnia, nie? No, błogosławieństwo gwiazdy... Gwiazdy dnia. Mieczyk. Dobra, zabij go. No. No kur... Atakiem psionicznym. Aha! Dla tych, którzy nie wiedzą, at atakiem psionicznym nazywam atak bez wykonania animacji z powodu bugów w grze.
Mam nadzieję...
Okej, bo tutaj będzie naprawdę nieciekawie. No, no. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bo... Ok! Jest nieciekawie. Mogę tego użyć? Będą okazjonale? No są okazjonale. Ale nie trafili. Dobra, be, będzie dobrze. Jeżeli uda się zarąbać tego mistrza wywoływań, to będzie fajnie. Chociaż, że tak powiem, jestem trochę nieodpowiedzialnym graczem. Ruszam do bitwy, kiedy moja postać, no cóż, ma bardzo malutko życia, nie? Ale dobra.
To było epickie parowanie. Tyle wam powiem. Okej, jedno trafienie krytyczne, drugie trafienie krytyczne. Teraz jeszcze tak. Trzy... O właśnie, jaki ja mam zakres trafienia krytycznego? siedemnaście do dwunastu. E, mały. Bo broń nie ma ostrości. Dobra, w każdym razie G, zapiszę grę. I teraz tak, mapa, bo sobie nie wywołałem. Czy to już? Tak, to chyba już. Mogę się resnąć? Nie, w pobliżu są wrogowie. W pobliżu są wrogowie, nie mogę. A, chcę sobie życie odnowić. O, tutaj mogłem. Znaczy Shana mogła. Mm, teraz spoiler, bo to przechodziłem trzy cztery razy. Czeka nas mini-boss. Tak, taki malutki mini-boss, którego trzeba będzie zarżnąć i wypatroszyć, rozmazując jego flaki po najbliższej ścianie. Ale myślę, że sobie z nim poradzimy. Problem jest tylko tak, on rzuca albo strach, albo oszołomienie. Czyli tak, najpierw bufy. Tak, najpierw bufy razem tutaj z błogosławieństwem dnia, yy, Gwiazdy Dnia, notabene. Em, mogę pootwierać torebki? Chyba nie. Tutaj mam... Zaraz, tutaj mam słowa moc. E, oczyszczę... O, wow. Au, wow. Au, wow, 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 wow. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Ale mam opończy czarów. Czy coś mi to da? Wezmę, walnę na siebie większą opończę czarów. Nie, mniejszą. Dobra, sp- spróbuję być oszczędny, wykorzystam mniejszą opończę czarów na siebie. Um, I coś jeszcze? Nie, ten, ten sera notabene powinienem wywalić, w ogóle mi się nie opłaca. Zatrzymanie czasu y, będę walił później. No to będę dodam sobie w ogóle na pasek skrótów. E, ochrona przed czarami później, ochrona przed określonym charakterem. E, no może... Nie, bo to, doda to dodaję do K P. Mm, to nie teraz. Nie teraz, nie teraz. Wrota... Wrota kolekcjonuję. Nie wiem po co, ale kolekcjonuję. Teoretycznie jak ma się na sobie ochronę przed złem, to można przyzwać Balora i on jest po mojej stronie, nie? Ale chcę sobie przyzwać Balora i zdobyć za niego expa. Może na koniec tego gameplaya to zrobię. Kurde, ciekawe czy mnie rozumiecie jak ja gadam, czy mnie nie rozumiecie jak ja gadam. No, zostało ci zaklęcie ze zwoju. Czytasz zwój, ciepiesz spela i wszyscy są szczęśliwi, nie? To teraz tak, szybki zapis.
I jedziemy, bo to wykorzystana była mała, której mam dziesięć i teraz tak. Mistrz wywoływań, wojownik i jaszczuroczłek wódz. Ten jaszczuroczłek wódz rzuca coś bardzo niefajnego. Także nie wiem, na kogo najpierw ruszyć, na pradawnego mistrza wywoływań czy na jaszczuroczłeka wodza. Teoretycznie mam opończę czarów, ale jak on rzuci rozproszenie, to będzie dramat. Dlatego wezmę rzut... Dobra, wezmę na jaszczuroczłeka wodza.
Pokażę ci...
Oho, widzicie? Rzucił strach i będzie bardzo nieciekawie, kiedy... O! O! Chyba strach nie działa na Szanę, albo jej wyszedł... Aha, właśnie to rzuca jaszczuroczłek wóz. Co to do cholery jest? To jest... Tak, to jest oszołomienie. I to mi taką bardzo złą rzecz zrobiło, że nie mogę atakować, ale mogę chodzić ze zmniejszoną prędkością i uciekać, co się bardzo przyda, gdyż ponieważ... No cóż, oni by we mnie nawalali, a ja tu pewno chyba jeszcze zmniejszone K P mam. Nie, K P mam normalne, ale... No odczep się ode mnie! Ja cię nie chcę! Moja taktyka polega na unikaniu. No, nie mogę, nie mogę go zaatakować. W ogóle nie mogę, bo jest Shana oszołomiona i nie wolno... O cholera, trafił mnie. Ale nie ma w pobliżu wodza, to nic mi nie zrobi. Po prostu się z nim pobawię. W ten sposób. Kurde, jak to mnie irytuje! Efekty strachu i oszołomienia mnie wpieniają. Trwają cholernie długo. O, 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 prze-, przestało, super. No, te, te, teraz dostanie w, w papę. Tak, tak, dostanie. O, właśnie dostał. A teraz wracamy się do bossa. Co prawda zapiszę grę, bo jak mi znowu rzuci oszołomienie, to chyba wczytam. Nie! Rzucił strach! No cholera jasna. Wiem, mogłem się przed tym zabezpieczyć, ale... Ma, mam pewne wątpliwości co do tego, bo na niego nie chcę tego marnować, że tak to ujmę. O! Teraz, teraz wyszło. Znowu nas chyba spróbowało oszołomić tak tym wyciem. Ale s-, bardzo ładnie schodzi mu życie. Wychodzi na to, że mamy przed sobą lebiegę w walce wręcz. No w końcu nie każdy potrafi dobrze się posługiwać podwójnym toporem. Chędosz się, typo. Ej, mikstury